Zawsze w Minecrafcie byłem przyjaznym tostem, który nikomu nie chciał nic zaszkodzić, ale w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że musi się to zmienić, ponieważ w dzisiejszym odcinku zmienimy się we wściekłą świnię. Zanim jednak rozpoczniemy odcinek, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ odcinki są codziennie o godzinie dziewiętnasta dziewiętnaście. E, możecie też wbić na Instagrama, będzie mi bardzo miło, jeżeli tam wbijecie, ponieważ e, tam mm, się w sumie no jakoś mega dużo nie dzieje, ale możecie wbić, bo jak wrzucę story, no to wtedy wiecie, co w danym momencie się u mnie dzieje, więc myślę, że warto, a i nie przedłużam, lecimy z filmosem. No i witam was oczywiście w Minecrafcie, jak widzicie, jestem świnią w Minecraft i nawet mogę kucać nią, jak tak teraz widzę. Oj kurde, jak to śmiesznie wygląda. Dzisiaj zamieniamy się we wściekłą świnię, niestety mamy dalej rękę swoją, tak jakby, ponieważ to jest, jakby tutaj widzimy się, ale tutaj nie wiem dlaczego tak jest, to jest jakieś zepsute, ale to nieważne. W każdym razie w dzisiejszym odcinku celem jest, no jakby zobaczyć, jak, jak daleko zajdziemy będąc świnią, z tego powodu, że jak widzicie mamy o wiele mniej serduszek niż normalnie się ma, będąc w Minecrafcie, ponieważ normalnie tych serduszek jest chyba dziesięć albo dwanaście. Szczerze mówiąc, nie pamiętam ile. A w dzisiejszym odcinku mamy tylko pięć, bo świnia wychodzi na to, że ma tylko pięć serc, co dobrze wiedzieć, bo ja nawet nie wiedziałem. Możemy też nawet wchodzić w takie miejsca i się ukrywać, co jest kurczę całkiem ciekawe. Ale zbierzmy sobie na początek jakieś rzeczy, żeby po prostu przygotować się do jakiejkolwiek tutaj rozgrywki. Chciałbym z tą świnią przejść jak najdalej, tak jakby postaramy się przejść Minecrafta, z tym, że to by strasznie długo trwało, jakbym przechodził całego Minecrafta, więc po prostu tradycyjnie postaramy się dotrzeć do Netheru i ewentualnie w Netherze coś tam może tam świnią ugrać, aczkolwiek będzie ciężko. Z pięcioma sercami będzie bardzo, bardzo ciężko, tak mi się wydaje, więc nie nastawiałbym się tutaj na jakieś mm, mega... mega długie granie, ale, ale spróbujemy nim z tą świnią zagrać jak najdłużej będzie to możliwe i zrobić jak najwięcej będziemy mogli po prostu. Skopmy się tutaj na dół, żeby dostać się do, mm, do tego, do, do stone'a. Jak widzicie, teraz mamy o wiele lepiej, bo możemy się po prostu kopać na jeden klocek, co jest w ogóle mega fajne. Ja bym tu się przekopał dalej, żeby nie mieć andezytu. Nie chcę andezytu, chcę stone'a. O, mamy stone'a, super. Bierzemy stone'a i ogarniamy sobie podstawowe narzędzie, nawet mamy węgiel. O kurde, to już też jest dobrze, to jest bardzo dobrze, że mamy coś takiego. Mm, I będziemy mogli dzięki temu zdobyć tutaj, prawda, jakieś porządne itemy. Weźmy jeden węgiel, weźmy, dobra, na razie, na razie tak, na razie tyle nam wystarczy. Ej, to jest mega fajne w ogóle, że można chodzić na jedną kratkę, to mi się mega podoba, naprawdę. Zróbmy sobie ym, siekierę i kilof yy, i zróbmy sobie jedną pochodnię, tak będzie dobrze. I teraz będziemy zejść z tą pochodnią na dół i zrobić dalej jakieś kopa... O nie, ja nie mam Optifine'a, to tu nie, muszę to postawić, żeby widzieć cokolwiek, ale spokojnie, ogarniemy to, będzie dobrze. Yy, ostatnio zacząłem wrzucać odcinki takie poza Palionowem i widzę, że bardzo domagacie się Palionowo w komentarzach, więc yy, za niedługo nagram Palionowo, spokojnie, tylko teraz jakoś tak nie czułem tego, chciałem zrobić, zrobić coś, coś innego yy, i, i, i ponagrywałem inne odcinki. Mam nadzieję, że wam się też podobały, no bo mi się na przykład mega dobrze je nagrywa. Ostatnio ten speedrun, który robiliśmy, yy, znaczy speedrun, to bingo, który robiłem, to było przedwczoraj chyba, yy, jak bingo wrzucałem, no to szczerze przyznam, że bingo na pewno powtórzę jeszcze z nie raz, ponieważ bingo było naprawdę jednym z lepszych odcinków, jaki mi się nagrywało i pozwólcie, że założę okulary, bo jakoś tak już jestem przyzwyczajony do tych okularów, że, że jakoś tak kurczę lepiej mam wrażenie, lepiej wyglądam w okularach czy bez? No dajcie znać w komentarzach, ja, to, to będzie dobra, dobry, dobry quiz dla was teraz, czy lepiej wyglądam tak, czy nie. Ja uważam, że w okularach jakoś tak Tak pełniej jest, bez okularów jakoś tak dziwnie. Ale to nieważne, dobra, ogarnijmy sobie żelazo jakieś, tylko znaczy to pójdziemy gdzie indziej, bo teraz już tutaj nie ma sensu e, siedzieć dalej. Musimy znaleźć jakieś inne rzeczy i postarać się dostać do Netheru też jakoś w, mia w miarę szybko, bo o kurde, mamy ten, mamy portal, o jak fajnie, nie mam Optifine'a, to mnie tak męczy. Naprawdę, chciałbym mieć tego Optifine'a, a niestety nie mam. No ale mamy przynajmniej portal, jesteśmy w stanie, o kurde, ale mamy itemy, ale mamy itemy. O, wow, wow, wow. Czy... Nie, nie widać tego na mnie, że mam, że mam założone. Dobra, to bardzo dobrze. Przeskoczmy tutaj, ja bardzo nie chciałbym się usmażyć jak taka świnia. Ale dobra, musimy teraz tak, ogarnąć, co my tu potrzebujemy. Mamy sporo lawy do zrobienia norma... Ła, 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 nie, proszę mnie nie bić tutaj. Mamy sporo do zrobienia... Czy mamy sporo ym, tego, jak to się nazywa? Sporo lawy do zrobienia portalu, więc potrzebujemy na pewno wiadro. Jakbyśmy mieli wiadro, to już byśmy się mogli dostać do Netheru, więc w sumie to trzeba zrobić. Mamy tam jakąś kopalnię, więc lecimy do tej kopalni i ogarniemy na szybko właśnie... E, czy da się pływać tą... Czekajcie, muszę to sprawdzić. A, nie, nie pływa się jakoś mega szybko. Dobra, dobra, czyli, czyli to tak niespecjalnie działa. Okej, zejdźmy tutaj do kopalni. Mamy tu znowu lawę, ale tego nie potrzebujemy. Ja bym chciał się tu jakoś przedostać tylko, byłoby mi miło, jakby się udało. O, możemy na jedną kratkę teraz na całe szczęście, więc fajnie. Teraz nie chcę się tu usmażyć. Nie chcę być, kurczę, pokarmem tutaj w tym Minecrafcie. Mimo że gram świnią. O! O! Nie! Nie! Błagam, nie, zginę! Nie, to się nie dzieje naprawdę. Dobra, idziemy w tamtą stronę. Dobra, zginąłem jako świnia, ale dajmy sobie drugą szansę, okej? Spłonęły mi jakieś itemy. Mogłem od razu, kurczę, spróbować tam się jakoś wkopać i tak dalej, a no, popełniłem błąd, że tego nie zrobiłem. No, to był ryzykowny skok bardzo, no niepotrzebnie go robiłem, szczerze przyznam. No, ale musimy tam wrócić teraz do tych, do tego, do tego, co mamy. I teraz tak, jak tu się dostać? Tak musimy. Kurde, nie, znowu. Dobra, dobra, jesteśmy dalej, więc nam się już to nie spali teraz. O kurde, dobra. <laughs> Ale akcja, dobra, drugi raz zginąłem jako świnia. Dajmy sobie... No trzy życia, teraz już obiecuję, nie zginę. Teraz już nie zginę, okej? Teraz już normalnie tam przejdę jakoś, tylko muszę, muszę znaleźć jakiś sposób, szczerze mówiąc, wezmę sobie jakąś tutaj dirta, żeby to się przekopać jakoś, bo no nie będę ukrywał, jest ciężko, ale przyznam szczerze, że o wiele łatwiej się gra, jak się ma w sumie te dwa, dwie kratki wzrostu niż jedną, bo na jednej jest tak jakoś dziwnie. No ale dobra, zróbmy tak, zamurujmy tutaj to. O kurde! Dobra. Dobra, niech to sobie zejdzie i na spokojnie tam się dostaniemy. Jestem ciekaw, jaki, y, jakie straciliśmy itemy, bo coś tam się tutaj zjarało na pewno. Mamy tutaj y, dirta. No i teraz tak, co mamy? Dobra, najważniejsze rzeczy mamy. Spaliły mi się gacie. No, niestety, no ale mówi się trudno. E, więc, więc to musimy sobie z tym dać radę, ale no mamy te najlepsze itemy mamy ze sobą, więc to jest najważniejsze. Yy, o, jeszcze nie wszystko się spaliło, bo tu niektóre się tak rozbryzgnęły, widzę bardzo mocno. Więc może tu coś jeszcze przetrwało, czekajcie, muszę to przejrzeć tutaj. Nie, chyba to wszystko już, ale weźmiemy sobie na pewno tego kobla jeszcze. O, o, prawie znowu wpadłem do tej lawy, nie chcę bardzo. Nie chcę bardzo tam wpaść, ale potrzebujemy żelazo. Dlaczego tu nie ma nigdzie żelaza, przepraszam bardzo. Dlaczego ta kopalnia jest bez żelaza? Halo?
Czy tu jest jakieś prze-, jest tam przejście dalej, dobra, lecimy, lecimy znaleźć jakieś żelazo. Kurczę, no nie, nie, nie przedostanę się tu tak łatwo, dobra, jesteśmy dalej. Czy jest tu coś? Nie mamy pochodni, okej, czyli trzeba zrobić sobie pochodnie na pewno. Nie mamy niestety Optifine'a tutaj, więc nie jesteśmy w stanie normalnie jakoś tutaj sobie świecić, więc musimy stawiać te pochodnie. No ale dobra, mamy zwiedzoną kopalnię i jest bardzo podstawowy problem taki, że nie mamy tutaj żadnego żelaza i z tego powodu mi jest bardzo smutno. No ale musimy się tu wydostać teraz na górę. Teraz tak, czy ja tu przejdę tak normalnie jak wlazłem? Dobra, damy radę. Okej. Okej, ta kopalnia była mocno średnia, nie powinienem do niej wchodzić, zero sukcesów z tego, że tutaj weszliśmy. To był błąd, krótko mówiąc, ale jeszcze kiedyś be-, będzie, będzie dobrze. E, musimy dostać się do innej kopalni w takim razie, żeby coś dostać. No, no, niestety robi się noc, a ja bardzo potrzebuję tego żelaza. Ej, strasznie ciężko jest znaleźć to żelazo teraz jakoś. Tą, tą świnią może mam jakiś, kurczę, zły punkt widzenia czy coś, albo mam pecha po prostu. Możliwe, że mam pecha. Ale dostańmy się do jakiejś kopalni. Halo, czy jest tu jakaś kopalnia? Tu coś jest? To nie jest kopalnia. Ej, mamy problem. Tam coś jest, tam coś widzę, że jest jakaś kopalnia, jakiś kanion chyba nawet. <gasps> Mamy wioskę! Dobra, let's go do wioski, zabijemy golema. Tam i tak nie ma za dużego tego, ale dobra, lecimy do wioski, zabijemy golema. Świnia zabije golema, uwaga, to jest wielka chwila w tym, w, w tym świecie. Czemu nie mogę wejść? Ej, jako świnia nie możemy wejść przez drzwi! Ej, tak się normalnie też dzieje w Minecrafcie. Ale jazda, dobra, bez trzymanki. Śpimy, dobra, śpię jako świnia w, w łóżku, nie? To, to... Tego się nikt nie spodziewał. Dobra, wychodzimy stąd, lecimy w takim razie na... Yy... Czemu ja nie mam sprinta? Mam sprinta, co jest? Lecimy zabić golema, bo potrzebujemy... Czy ja jestem jakoś, jakoś... O wiele niżej teraz mam wrażenie, że jestem tym... Nie wiem, tak dziwnie się strasznie tym kieruję. Znajdźmy, czy jest kowal może na przykład, jakby był kowal, to by było świetnie, ale chyba nie ma, chyba nie ma. Ale mamy golema, dobra, ogarnijmy sobie tak. A! Proszę, zostaw mnie. Dobra. Dobra, może, mo, może tak to działa. Już myślałem, że jako świnia będę dostawał w dziurę. Mm, dobra, nie ma tu więcej jakichś innych rzeczy, więc y, musimy za, z, jakby zadbać o to, co mamy teraz. Y, tam jest jakiś... Tam nie ma kowala, dobra, myślałem, że jest kowal już, ale nie, to jednak nie był kowal. Więc szybko ogarnijmy go, mamy trzy, no dobra, idealnie na wiadro, no. Jak to się mówi, lepszy ryc niż nic, nie? Więc, yy, więc lepszy, lepsze to niż, niż, niż nic. No w sumie to teraz powiedziałem, nieważne. E, ogarnijmy jeszcze, czy są tu jakieś skrzynki? Nie ma chyba. Mm, czy tu jest jakaś skrzynka? Nie ma. Czy tu jest? Nie ma. Nie wiem w ogóle, w jakich domkach mogą być. E, tu chyba może być w tym, aczkolwiek e, zaraz to sprawdzimy. Nie ma. Nie ma tutaj też, czyli... Czyli mocno słaba wioska, szczerze mówiąc. Mocno słaba, mocno średnia. Tu, tu też nic. Dobra, musimy zrobić sobie na nowo crafting, bo nam się zniszczył. Więc robimy crafting, robimy wiadro i lecimy od razu zrobić do Netheru. Pójście, idziemy od razu do Netheru, nie ma co przeciągać, nie ma co przeciągać, bo ja już dziesięć minut nagrywam, a jeszcze się nie dostałem do Netheru. Musimy jak najszybciej się tam dostać, bo nie ma co tutaj prze- przeciągać, więc wracamy z powrotem. Tu widzę, że są jakieś czułości, ale no nie wnikamy w to. Lecimy tutaj, zabiorę sobie od razu wodę.
I lecimy do Netheru. Czekajcie, czy tutaj jest kanion jakiś? Tu jest kanion, dobrze mówiłem, że tu jest jakiś, jakaś kopalnia. Mm, czy tu będzie jakieś żelazo jeszcze? Bo przydałoby się nam w sumie, więc jak już, jak już tutaj jestem, to przydałoby się zobaczyć, czy coś tu mamy. Jest węgiel, ogarnijmy sobie go w sumie. Na F pięć popatrzę tam, czy tam coś jest dalej. Chyba nie ma nic, chyba nic nie ma. Chyba nie mamy tutaj nic, widzowie. Chyba nie ma, że... O, jest żelazo, mamy farta, mamy farta, dobra. Zbiorę go, bo może nam się przydać, a lepiej mieć niż nie mieć, że tak to ujmę, więc bierzemy od razu. Yy, mamy osiem z tego, co tu widzę, to możemy z tego zrobić siekierę, kill off. To będzie sześć, jeszcze miecz byśmy mogli zrobić, ale wydaje mi się, że jakbyśmy uzbierali trochę więcej, to byśmy mogli jakąś zbroję zrobić, czy coś. Tu już nie widzę nic. A, my potrzebujemy przepalić żelazo i tak, bo nie mamy czym rozpalić ognia. O, tak, ale mamy krzesiwo, więc to jest dobrze. Znaczy mamy krzemień, to się nazywa. Dobra, zobaczmy, czy tu coś jest. Jest żelazo, ale nie chce mi się tam do niego ładować. Dobra, nie, nie, nie ma tu, nie będziemy tego, z tego korzystać. Dobra, musimy to przepalić. Mamy, mamy wystarczająco na zrobienie pieca, więc robimy piec. Yy, tylko ja to zrobię tam, tam przepalę na miejscu, bo ja w tym czasie już będę sobie portal robił, jak to się będzie przepalać. Więc lecimy szybko w tamtą stronę. Mamy ten yy, portal. Ja nie wiem, czy my go nie dokończymy, bo go chyba się da dokończyć, tak mi się wydaje, czy nie. O nie, nie da się dokończyć, musiałbym rozwalać. No to nie, to nieważne. Robimy tak, stawiamy to, yy, przepalamy żelazo i ja lecę w tym momencie z, yy, <clears throat> z tym, jak to się nazywa, z portalem. Tylko musimy to dobrze zaplanować, więc robimy tak, tu. O kurczę, to jest za szybki kill off. To jest za szybki kill off, musimy zrobić tak, tak. Okej, mamy to. Yy, I teraz zabiorę tutaj stąd te rzeczy. Dobra, tu na shifcie, dobra, na shifcie to działa nadal mimo wszystko. Zróbmy tak, tak, tak i tak to trzeba zrobić. Yy, bierzemy to. O kurczę, to się o wiele ciężej robi, jak jestem taki niski, szczerze przyznam. Dobra, robimy tak. Mm, robimy to. Dobra, i ja boję się, że to się nie uda tak, jakbym chciał. Niestety boję się, że mi tutaj zaleje to. No ale dobra, trudno, próbujemy, uwaga. Nie, dobrze wyszło, dobrze wyszło, okej, czyli... A dobrze, że to zamurowałem, bo chyba by tak się stało, jak mówiłem. O, dobrze, że to zamurowałem. Oj, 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 to, był do... to była dobra decyzja. Dobra, robimy to powolutku. Bo tu nie wolno się śpieszyć z zrobieniem portali. Ej, co jest? Halo? Dlaczego był taki zbagowany? To było dobra, nieważne. Działa, robimy portal i zaraz będziemy już w Netherze. Strasz... Mam wrażenie, że zasięg sięgania też yy, tej, tej świni teraz jest o wiele mniejszy. Przez... O nie, nie tam to miałem postawić. Tutaj, okej, mamy to wszystko. Bierzemy to, tą pochodnię bierzemy. Wylejmy tą wodę gdzieś tu. Bierzemy jedną lawę, bo nam się może przydać do Netheru. Yy, I robimy to. Yy, bierzemy ten, bierzemy ten piec ze sobą, może też się nam przydać. Dobra, ja czuję, że ja tam zginę bardzo szybko. No ale trudno, trzeba spróbować. Trzeba spróbować tam przejść. Bierzemy to, może się jeszcze przydać. Dobra, idziemy do Netheru. Let's go, widzowie! Mamy to! Tylko musimy sobie ogarnąć jeszcze w ekwipunku bliżej. Ja bym chciał ogarnąć mnóstwo tych bloków. Ten złoty kilof nam się niespecjalnie przyda w późniejszym etapie. Mm, czy my tutaj coś mamy blisko, czy nie? Ej, to jestem prawdopodobnie pierwszą świnią w Minecraft, która dotarła do Netheru.
Dobra, rozwalamy to wszystko, żeby zdobyć jak najwięcej bloków. Okej, no na niewiele starcza ten kilof, no ale dobra, bierzemy tą siekierę, damy tu, tu, tu. Bierzemy tak, tak. Okej. Nie mamy w ogóle drewna, o nie, to jest błąd, nie mamy drewna. Potrzebujemy go, ja jeszcze na szybko wrócę ogarnąć to drewno. Wiecie, jaki jest problem jeszcze? Nie mamy w ogóle żarcia tak naprawdę, bo ja zauważyłem, że ja nie mogę jeść w ogóle tych arbuzów, nie wiem dlaczego nie mogę ich jeść. No ale dobra, no cóż to, trzeba z tym jakoś sobie dać radę. Zjemy sobie, ale nie, bo ja nie mogę być bez żarcia, bo ja wtedy nic nie będę mógł zrobić. Dobra, jemy to złote jabłko. Ja i tak czuję, że tu za długo nie przetrwam, mamy mało życia strasznie. Lecimy od razu znaleźć jakiś bastion i tam ogarniemy sobie też żarcie jakieś z tych, z tych krów, które są tutaj w tym... Znaczy krów, tych świn, które są w nederze. Z nich sobie ogarniemy coś. Tylko, kurczę, gdzie tu coś jest? Jest tutaj coś dookoła, jakaś... Jakaś fort... Ała, nie, strzelają do mnie szkielety! Nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra, przechodzimy tu. Ja może na F pięć będę, będę więcej widział może wtedy. Dobra, przejdźmy tutaj, zobaczmy, czy tutaj mamy jakąś, jakąś yy, fortecę, czy coś tego typu. Proszę, proszę, dajcie mi coś. Ała, ała, ja nie mogę tak skakać, bo ja mam o wiele mniej serc. A, tak nie może być, tak nie może być, a obrażenia dalej takie same się dostaje. Dobra, weźmy sobie to i ja muszę tu zrobić taki trik. Nie wiem, czy to w ogóle będzie wychodzić tutaj. Okej, będzie wychodzić, dobra, da się to tak zrobić. Yy, pytanie, czy mamy tu jakąś fortecę? Halo? Halo, forteca? Halo, tam widzę, że jest taki teren bardziej leśny. Pójdziemy w tamten teren, bo... O nie, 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 nie strzelaj do mnie. Okej, dobra, udało mi się przed... uciekać, ucie... uciec przed nim. Dobra, jesteśmy tutaj i tutaj będziemy mieli te świnie takie, z których będziemy mogli żarcie ogarnąć. To jest bardzo ważne, musimy to teraz zrobić, bo bez żarcia nie ma co. Nie ma co w ogóle tutaj podejmować się jakiejkolwiek walki, z tym, że ja nie widzę tu w ogóle tych świń. Ej, gdzie one są? Halo? Halo, świnki. Ja wiem, że ja jestem świnią, ale to są to takie, kurde, grube świnie. Jakby to trzeba było ogarnąć. Dobra, wyjdźmy tutaj do góry. Da się tak wyjść? Da się, da się, da się. Dobra, wejdziemy tutaj. Yy... O! O nie, serce mamy jedno! O kurde, o kurde, jestem na strzała. Nie, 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 ja nie mam czym się w ogóle uleczyć. Jestem, nie. O nie, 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 proszę nie, zostaw mnie. Dobra, ona mi się spali bez żarcia, dosta- dostanę ją, no ale trudno. Mm, ja potrzebuję... Kurczę, mamy problem, mam jedno serce i, i ja wydaje mi się, że to jest zaraz mój koniec tutaj. Mm, mam coś, mam złote no, rzeczy, dobra, no ale... Powiem wam, że totalnie be... O kurde, pół serca mam, co jest? Tak nie może być. Dobra, <laughs> ja nie mo- czemu ja nie mogę zjeść tego kawałka arbuza? Co jest nie tak z tym arbuzem? Ej, widzowie, ja nie wiem totalnie, o co chodzi. Dlaczego nie mogę zjeść arbuza? O nie! O! Shifta kliknąłem, shifta kliknąłem i mnie utrzymało to jakoś. Ale dobra, zejdźmy tutaj na dół. Dobra, schodzimy powoli, powoli, powoli. Powoli, nie można zginąć, nie można zginąć. Lecimy tu. Lecimy tu. Nie, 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 nie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego. Dlaczego gaz się teraz na mnie uwziął? Nie rób mi tego, nie rób mi tego. Nie, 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 szkielet, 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 szkielet. O, prawie dostałem tą strzałą, prawie dostałem tą strzałą. Szybko, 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 szybko. Uff.
O kurde, ale mamy farta. Ale mamy farta, dobra, dobrze, że jestem na jedną kratkę, to się szybko można wkopać i gdzieś przedostać. Dobra, musimy, o, okej, dobra, mamy tu jakieś przejście dalej. Teraz możemy tu się przedostać w sumie, przejdźmy tędy. Dobra, dobrze, że shift działa na tej świni. Gdyby nie to, to byśmy się nigdzie nie mogli dostać. Dobra, przechodzimy tu. Yy, przejdźmy do góry. Dobra, przeskoczmy tu. Okej, już myślałem, że dostanę obrażenia. Nie no, dalej tu nie ma żadnej fortecy ani nic. Kurczę, jak... Albo jakiś te świnia potrzebuje je spalić, żeby dostać jakieś żarcie, a ja tu nic nie mogę znaleźć. Ej, nie wiem, strasznie niefajny nether. I szczerze mówiąc, grając tak na tej pierwszej osobie, tej świni tak na dole, to strasznie mało się widzi i jest to strasznie niewygodne. Dobra, przejdźmy. Dobra, widzowie, no zginąłem, ej, ale strasznie głupio, bo nie mogłem się przecisnąć po prostu i wesz, wszedłem w tą lawę. Nie, to, był, to była najgorsza śmierć, jaką mogłem mieć naprawdę w tym Minecrafcie. No ale trudno. Byliśmy wściekłą świnią w Minecraft <laughs> dzisiaj i no jeżeli chcecie kolejny odcinek, w którym będziemy innym zwierzęciem i będziemy próbować coś zrobić, no to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A ja się z wami żegnam, widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie dziewiętnasta dziewiętnaście. Pozdro, cześć, pa pa!